No, witam Was. Wróciłam teraz z krótkiego spaceru po bazarku. Nic nie kupiłam, bo trochę boję się wchodzić tam do tych sklepiczków. Mało ludzi jeszcze chodzi. Jest gorąco, upał 42 stopnie, ale pokażę Wam coś interesującego. My w Polsce hodujemy sobie w doniczkach, w domu oczywiście, fikusy. A tu Wam pokażę fikusa ogromnych rozmiarów. No po prostu niesamowity widok. Korzenie i pień, tak jakby to rosło 1000 lat, ale ja myślę, że to 1000 lat nie ma. Ale popatrzcie, bo aż nie uwierzycie, ja tu chodzę dookoła, dookoła. To jest taki fikus z dużymi liśćmi, o, duże liście. My mamy go na pewno w doniczkach. Ja mam taki w domu z liśćmi biało-zielonymi. Tu są same zielone, mięsiste liście, ale nie liście to są fascynujące. A ten pień, popatrzcie, ja jestem tu przy pniu i za mną jest pień. Za chwilę Wam pokażę korzenie. A jestem, jestem. Spróbuję się zbliżyć. Słońce mi tu prześwituje. Mam nadzieję, że żaden robal tu nie wyskoczy, ani jaszczurka, ale troszkę się boję. No super. A teraz na korzenie. Popatrzcie, schylę się. Jakie korzenie. Patrzcie, no niesamowite. Co robi jednak różnica w klimacie. Rośliny są big, big size. Piękny, piękny. Popatrzcie jeszcze za mną na ten pień. Pięknie. Pozdrawiam spod fikusa. Cześć.